Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, Dzisiaj zgramy sobie w The Foresta, już to będzie drugi odcineczek z naszej serii. Jako że zostawiliście pod ostatnim odcineczkiem jedenaście łapeczek w górę, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. To dajmy na to, że pod tym odcineczkiem, jeżeli wbijecie dziesięć łapeczek w górę, no to yy, postaram się, żeby w następnym dniu wleciał kolejny odcinek, bo naprawdę gierka jest mega fajna, mi się też nią mega fajnie yy, nagrywa. Próbujemy upali-, upolować takiego króliczka i czy się udało? Udało się. Patrzcie, od razu zaczynam odcineczek i pierwsze polowanie zakończyło się powodzeniem, to mi się podoba. No i okej, jak widzicie, w sumie nic tutaj nie zrobiłem przez ten czas ym, ostatnio do ostatniego odcineczka, yy, bo postanowiłem, że tutaj nie będziemy się osiedlać, tylko poszukamy jeszcze jakiegoś innego miejsca. Bo no, jednak tutaj nie chcę się osiedlić, tylko jakąś ciekawszą miejscówkę wybieram, więc yy, no. Yy, to usunę w sumie tylko to, co jeszcze nie zbudowałem, czyli tą pułapeczkę, bo one miały zawsze jakieś z tego patyczki, nie wiem ile, ale... Aha, jeden, no to bardzo to było opłacalne, już mogę w sumie tego nawet nie ruszać. <laughs> Wiecie co, biorę siekierkę, bo ona jest o wiele lepsza od tej, mm, tego, tej, co to jest w sumie, włóczni? No, dzida. No i, no idziemy szukać nowe, nowego miejsca, co nie? Mam nadzieję, że coś ciekawego uda się znaleźć w dzisiejszym odcinku. E, też jeden taki błąd, który popełniłem w poprzednim z The Foresta, że dałem taką mało klimatyczną muzyczkę. W tym odcinku postaram się jakąś znaleźć fajną, oczywiście jeżeli to jest możliwe, e, że będzie jakaś taka fajna, klimatyczna w miarę muzyczka, żeby się to przyjemnie oglądało, więc wybaczcie, że w tym odcinku była taka, taka o, jaką praktycznie zawsze do wszystkiego używam, ale już następny będzie, myślę, że git. W ogóle przydałoby się, żebyśmy coś zjedli, no jako że wszystko jest dosłownie surowe, to chyba nam tylko zostaje zjeść takiego batonika, więc yy, zjedzmy, a później jeszcze się napijemy oczywiście coli. No i mam nadzieję, że to nam wystarczy na jakiś czas. No i szukamy nowego miejsca, od razu sobie trochę poeksplorujemy, więc myślę, że no bardzo fajnie. Mamy full patyków, yy, więc i tak więcej nie pozbieramy. Ciekawe, czy dziś oczywiście też spotkamy kanibali, bo zazwyczaj tak na drugi dzień to już jakie rzeczy się, się spotyka. Teraz tu jest króliś kolejny, tylko on tak ucieka, a ja jestem fatalny w rzucaniu, więc yy, no. Albo tak go odwadniemy. Da się tak? Eee, to jest nawet łatwiejsze niż takie rzucanie. No i super, mamy kolejny... Nawet możemy już z tego sobie coś wytworzyć z tych skór, z tego co wiem, patrzcie. Yy, torba, a to jest chyba taka, taka, wiecie co, ja bym chyba wolał coś innego sobie stworzyć, czyli kołczan, albo torba na kamienie, albo buty, albo torba na patyki. Myślę, że torba na patyki by była bardzo spoko sprawą, bo patyków warto mieć zawsze dużo, więc myślę, że sensownie by było zrobić sobie taką torbę, ale mamy dużo tkanin, mamy bardzo mało. A dobra, myślę, że takie mm, dwie linki możemy zrobić, a naprawdę będziemy mieli wtedy, no, torbę na patyki, więc to jest bardzo fajna sprawa i patrzcie. I teraz jak sobie zaktualizujemy, to już mamy teraz aż y, dwadzieścia miejsc na patyki, więc to już jest dosyć sporo.
Więc spoczko. A jak zrobić jeszcze w sumie od razu torbę na kamienie? Bo też to w sumie by było spoczko. Ale chyba tutaj nie na małe kamienie, albo taka torba, o. Zobaczymy, co się z tego w sumie stworzy. Bo i tak czy jak wszystko w końcu sobie stworzymy, więc się przyda. A to jest torba na jagódki. To w sumie i tak czy jak dobrze, bo jagódki to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, aby sobie robić takie pseudo-darmowe jedzonko. Więc no, no, wdopaliśmy się na ten y, szczyt i teraz tak sobie popatrzmy, gdzie byśmy mogli pójść, aby wiecie, no rozbić naszą bazę. Myślę, że gdzieś w tamty y, rejon będziemy iść, y, bo to no, będziemy się jakby wgłębiać w ten y, las, można powiedzieć, w tą wyspę. I tam myślę, że będzie najciekawiej. No tutaj taki słaby teren, nie wiem, mi się tutaj po prostu nie podoba, nie wiem, co, co wy o tym sądzicie, ale chciałem czegoś tak innego, jakąś taką unikalną miejscóweczkę, można powiedzieć. Coś, co mi się spodoba, że mi jakieś fajne plany na bazę, a ty taki, wiecie, prościutki teren i no jakoś średnio mi to, yy, wiecie, pasuje. Okej, tu jest kolejny króliczek, ale niestety ucieka. Ale może, że uda się go złapać, fajnie by było. Okej. Yy... Eee, kurde, nie trafiłem. Ale czekajcie, może jeszcze go dopadniemy, albo wiecie co, nie, no nie będę tak zanudzać, bo yy, nie będę tak łapać te króliczki, to ten. Jakby ktoś się pytał o czy, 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 czy. Ty, yy, wiecie co? Stworzę drugą dzidę, bo nie chcę go spłoszyć, a mało jest sarenek bardzo. O, mamy sarenkę. Super, bardzo nam się przyda. Sarenka jest super, bo dzięki temu będę mógł sobie na przykład zrobić yy, wiecie, jakieś mebelki fajne ze skóry, to naprawdę później będzie ładnie się prezentować w naszym, mam nadzieję, przyszłym domku. Yy, jakieś tam plany już pierwsze mam na domek, jakby ktoś był ciekawy, ale nie będę ich na, na razie zdradzać, bo myślę, że to będzie ciekawe, jak tak wam yy, pokażę, będzie, będziemy to budować, co nie? Myślę, że plany będę postawiać razem z wami, co nie? Ale co do planów, nie jestem jeszcze tak w stu procentach pewien, dlatego nie będę spoilerować. A w ogóle sprawdźmy, czy możemy zrobić te strzały, bo yy, właśnie strzały razy pięć, to masz pięć piór, a ja mam tylko dwa, no to seje zrobiłem. Ale to jest fajny teren, powiem. Tu jest naprawdę piękny teren na stworzenie bazy. Ja pamiętam, że ty jedną y, tworzyłem nawet w pierwszym sezonie z The Foresta, tylko to był taki, sorry, że mi się odbiło, to był taki prze, pseudo sezon, bo nagrałem chyba kilka odcinków, a teraz wiadomo, ten The Forest będzie się trochę y, częściej pojawiał. Może nie trochę, tylko wiecie, no tam co jakiś czas, kilka na przykład odcinków tygodniowo, jeżeli się on się seria będzie dalej podobać, bo na razie myślę, że jest spoczko. No, no idziemy, idziemy, ale tak nic jakiegoś rewolucyjnego nie widzimy. Taka baza też by była fajna na przykład na środku morza, bo wtedy byśmy mieli mega... Ojej, żebym teraz jeszcze nie zadał obrażeń, ale tak na środku morza naprawdę była ciekawa baza. Albo gdzieś na takim, wiecie, tutaj... Yy, O kurde, tutaj coś tak słyszałem, ale jednak mi się przy, yy, przesłyszało. A nie, to jest po prostu sarenka. No i pięknie, mamy kolejną sarenkę, ale dzisiaj polowanko. Siada jeszcze jakaś kolejna. Czekaj, czekaj. Ej, jest tutaj wiewiórka. Ale chyba ucieknie, co nie? Nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Jest! Mamy wiewiórkę. Ale na serio, ja... Aha, ja myślałem, że jest jakoś z tego taka fajna skóra, taka, wiecie, unikalna. Tutaj po prostu dostajemy kolejne mięsko, ale już mam naprawdę dużo tych mięsek, więc pozwólcie, że już sobie daruję te polowanie, bo już tak nie mam co z tym robić. Więc w sumie tutaj wszystkie są świeże, więc raczej tego nie odróżnimy, które mięsko jest złe. Wiecie, bo te wszystkie oczywiście mięsa mogą się przeterminować, więc no, chciałem wywalić te, które jest najstarsze. A ten królik sobie wbiegł pod wodę. Więc śmieszne. Dobra, nie będę ich tak wszystkich polować, bo już mam za dużo tych mięs. Jezu, tutaj zrespił mi się na twarzy taki aligator albo krokodyl. Nie wiem, co to jest, nie znam się tak zbytnio na zwierzętach. Ale serio, gro? Aż tak mnie nienawidzisz? Ja tutaj, kurczę... Mm, to jest tak fajnie pograć, a ty mi takie coś robisz. <laughs> Okej, no lecimy dalej. I naprawdę nie wiem dlaczego, ale spodobał mi się to miejsce. Chociaż tutaj jest znowu taki ten kamień, ale... Aha, kolejny bug. Już dwa bugi znaleźliśmy, czyli respiące się zwierzęta, aligatory nad y, głowami i jakiś kamień prześwitujący. No, świetnie. Ale myślę, że to miejsce było mega ciekawe. Mi się bardzo podoba. Albo właśnie taki domek na wodzie, więc nie wiem co wybierać. Bo obydwie te opcje są mega ciekawe i też pytanie, czy jest tam jakoś głęboko, bo fajny by to jakby był domek na wodzie, to wtedy wiecie, kanibale nie mają do mnie podejścia. I ja na przykład sobie jakąś jeszcze wieżyczkę zbuduję na takim... O kurde, tutaj kolejny aligator. Nie jest tutaj za bezpiecznie. O kurde, nie trafiłem go. No, no, no. Może zostawmy go w spokoju, ale wiecie co? Nie podoba mi się tutaj te miejsca <laughs> jednak, bo za dużo tych aligatorów. Yy, no więc pójdźmy gdzieś dalej, myślę. Nie gadaj, że będzie burza. Masakra. No, no to nie wiem, myślę, że jakbyśmy poszli gdzieś w te rejony, by było całkiem spoczko. Może coś tam ciekawego znajdziemy. O, ja mam pierwszego kanib... O nie, aż dwa. Kurde, i, i to już akurat nieciekawe, bo mogą mnie tutaj ładnie rozwalić, więc pozwólcie, że coś zjemy, żebyśmy nie mieli aż tak u nich przewalone. Yy, ojej, ojej. Um, czekajcie, może ich tym... Tym ich potraktujemy. Okej. No i mamy już jednego rozdupionego. Siema, byczku. Chcesz uciekać? Spoko. Dobra, to wiecie co, ja, wa ja was zostawię, panowie. I w sumie tam była jakaś pani. A to raczej, nie wiem, czy można nazwać y, płciami, bo to są kanibale. To są jakieś takie bardziej stwory, y, podobne do ludzi. Ogólnie to ja się naglądam jakichś filmów y, z The Foresta, bo byłem mega ciekawy tej fabuły, czy jakichś innych jeszcze rzeczy, ale...
Yy, on będzie tak za niej teraz chodzi, dobra, wywalony w niego. I tutaj jest ten, to, ten kanion, taki, taka ta dziura, co nie? Też spoczko sprawa, wiecie co, on będzie za mną tak chodzi, nie będę dorwać, więc... Albo nie, oni na razie tak obserwują mnie, widzę. Ale pewnie będzie w końcu chciał zaatakować, więc... Fajnie by było go udupić, więc chodź tu, chodź tu. Kurde, no wywalone w niego. Idziemy gdzieś dalej. Ale myślę, że albo wrócimy do tej starej miejscówki, co tam byłem. Byśmy po prostu się osiedlili w tym samym miejscu, albo gdzieś tu ym, się osiedlimy. Nie wiem, co powiem wam robić, ja już sam nie wiem. Ale naprawdę jest, dużo jest opcji mega ciekawych, więc yy, <laughs> musielibyście mi pomóc. Na razie myślę, że gdzieś po prostu tutaj sobie gdzieś rozbiję jakiś obóz, czy coś w tym stylu. Może postawimy już pierwsze plany budowli. Przynajmniej na razie sobie tutaj zbuduję. Przecież wiadomo, zawsze można zmienić sobie miejsce, w którym się osiedlimy, więc luzik jak dla mnie. I tutaj naprawdę to wygląda fajnie, przyzwoicie. O kurde, żółwik. I on się nam naprawdę bardzo przyda. Teraz się nam schowa, musimy chwilę odczekać. Ale jak znowu, wiecie, wychyli swoją główkę, to go rozwalimy, bo nam się żółwik przyda. Będziemy mieli wtedy skorupkę, na czym im najbardziej zależy, bo wtedy będziemy mieli już yy, nieskończone źródełko wody. Jest naprawdę spoczko sprawa. Okej. Dzięki żółwiku, sorry, że cię musiałem rozwalić. Akurat żółwiki lubię, więc mm, nie lubię tego zbytnio <laughs> robić. Żółwiczki naprawdę są spoczko, ale na szczęście tylko gra, więc może coś jeszcze ciekawego spotkamy, no bo bardzo bym chciał, powiem wam, jakąś taką, wiecie, miejscówkę, że po prostu powiem wow i chcę się tam osiedlić. Ja bym chciał właśnie taką miejscóweczkę spotkać, a na razie, to wiecie, tak chodzimy sobie, chodzimy, no i nic takiego ciekawego jeszcze no, nie znalazłem, co tak, wiecie, by mnie rozwaliło. Nie chcę też się na siłę osiedlać. A naprawdę tutaj są piękne tereny i grzech by nie było się takim jakiś idealnym osiedlić. Tutaj jest bardzo też ciekawa miejscóweczka. O, są waliski, to w sumie otworzymy. Może, może coś fajnego jeszcze uda nam się zdobyć. Fajnie by było. Jakieś napoje. O, co my dostaliśmy? Czekajcie, co to było? A, nieważne, tak szybko to, <laughs> wiecie, zabrałem, że nawet nie zauważyłem. A, to są jakieś baterie? Serio? Może... A, widzę, baterie, zapewnia energię latarce. Ale to w sumie spoczko sprawa, bo latarkę można w jakiejś, czy tam nawet w wielu jaskiniach y, pozdobywać, więc będziemy mieli naprawdę spoczko sprawa. I taki last protip, jeżeli będziecie w tym miejscu, to jest gdzieś koło tej dziury, y, to tu jest włócznia, bo ja właśnie, znaczy w sumie akurat do tej włóczni nie wiedziałem, tylko o tej właśnie farbie. Ona nam daje to, że kanibale nas postrzegają jako swoich. A ona jeszcze mi teraz znikła. Serio? No to fajna farba, ale mamy tą włócznię, ja się z niej mega jaram, yy, bo ta włócznia jest naprawdę dobra. Przynajmniej na start. Yy, może kontra mutantów to już lepiej jakiegoś łuku używać czegoś, ale naprawdę to też jest spoczko. No i przy, dzięki takiej włóczni yy, to możemy ich łatwo też ciachać. I otwierać takie ładne skrzyneczki.
Nie, jednak nie. Nieważne, ale fajnie, no włócznia. Chciałem mieć, więc spoczko. Dobra, tutaj są jakieś kolejne coś do jedzenia, tej muchomorki, wiecie co? Nie będziemy tego rozwalać, ale mam tu jakiś... No nie chcę tego pić. Dajcie mi chip. Pozbierałem ten chip? Pozbierałem. Więc kit. Dobra, tutaj są kolejne jakieś muchomorki, ja wam, ja to lepiej zostawię. Yy, I tak, tu jest naprawdę bardzo ciekawa miejscóweczka. Yy, jakbyśmy oczywiście zetnęli te wszystkie drzewka, wiecie o co chodzi, to myślę, że tu można by było się osiedlić, moim zdaniem. Tu by było prześwietnie. No, robi to wrażenie, co nie? Tak wiecie, obtoczyć wszystko murami, takimi jakimiś ogromnymi. Yy, to by było spoczko, ale nie wiem, nie wiem. <laughs> Naprawdę muszę się zastanowić. Nie chcę, yy, wiecie, w złym miejscu budować bazy, albo gdzieś tam do góry. Co już sam powiem wam, nie wiem. Ale jest to naprawdę fajna miejscóweczka. I musiałbym się zastanowić. Myślę, że... O kurde, to jest kolejny. Mm, myślę, że musiałbym naprawdę tutaj same już poszukać poza wizją, albo właśnie takiego tutaj kanibalka na sam start. Pozabijać. Będzie mnie denerwować. Ja, ja nie dam. O kurde, wiecie co? Może lepiej sobie daruję, bo naprawdę już ich trochę zbiera. Chodź tu, byku. Przepraszam cię, byku, ale no... Ktoś mnie za chwilę chciał, wiesz, tutaj podziabdziać. Okej, zabity. Chodź tu kolejny. Chodź. No i już pieprza. <laughs> O kurde, ich jeszcze więcej się tu zbiera. Ja już się naprawdę boję. No, śmiej się, śmiej się. Ja też tak potrafię, ale nie będę yy, się zniżał do twojego <laughs> poziomu. Ja stąd idę, chłopie. O, tu i kolejne skrzyneczki. Oczywiście nie mogę ich zebrać, ale wiecie co? Yy, ja sobie po te skrzyneczki najwyżej kiedy indziej wrócę, ale ja nie chcę być koło tych kanibalów. Tu jest niebezpiecznie. Ja, ja, ja nie chcę, powiem wam. Wolę być w jakimś bezpieczniejszym miejscu. W ogóle otworzymy sobie tą skrzyneczkę. Pa jak patrzą, kurde. No dajcie mi święty spokój, panowie, no. Dogadajmy się, ja was nie będę zabijać, wy mnie. Każdy będzie zadowolony. O, dał sobie spokój. Chyba. Nie wiem, wywalone. Idziemy gdzieś w tą stronę, bo jednak tamta miejscówka to nie dla mnie. <laughs> Ale dzisiaj będzie długi odcinek, kurde, z poszukiwania dobrego miejsca na, na obóz, co nie? Ale ja nic nie zrobię, kurde, nic takiego ciekawego, co wiecie. Taki fajny terenik, no nie podpasowuje mi to. A ja muszę mieć idealny, co ja, co ja poradzę, no. Jak mam budować bazę, to taką, wiecie, z rozmachem, żeby była na jakiś czas. Myślę, że tak na tą serię planuję zbudować dwie bazy. No albo taką jedną porządną, zobaczę. <laughs> To zależy, jak mi wyjdzie. Bo tutaj jednak też trzeba mieć dobry gust w budowaniu, a ja nie mam, więc może być ciężko, ale postaram się. Yy, no, tutaj właśnie była ta dziura, tak przewidywałem.
<laughs> Wiecie co? Mam taki plan, żeby... W sumie, ej, czekajcie, tutaj jest bardzo ciekawa miejscówka, patrzcie. To bardzo przyzwoicie wygląda. Yy, jakbyśmy na takiej skałce się osiedlili. Może to będzie największa baza, ale wiecie, no, no będzie spoczko. A później na przykład będziemy mogli ją powiększyć bezproblemowo. Tutaj by naprawdę było ciekawie, ale no. Chociaż no takie kamienie. Jakby tutaj tych kamyczków nie było, by było moim zdaniem świetnie. Tutaj też jest bardzo fajnie. W ogóle już się tak powoli y, zaczyna deszcz tutaj nawalać i to nawet grubo. A my jeszcze tej bazy no nie znaleźliśmy. Kuchnia to naprawdę nie jest takie łatwe, na jakie to wygląda. W ogóle wypiłbym coś. Wiem, że nie powinienem marnować tego Pepsi, ale nie, ja wiecie, ja bardzo lubię sprintować i tego nadużywam. Dobrze o tym wiem, ale muszę. <laughs> Nie byłbym sobą, gdybym tego nie robił. W ogóle pozbieramy sobie liście, przyda nam się na późniejszą część rozgrywki. Chyba znalazłem to miejsce, bo naprawdę tu jest już y, perfekcyjnie, bym powiedział. Tutaj mam taki, wiecie, fajny, duży teren i chociaż jedną stronę, wiecie, odgrodzoną i nie wejdą mi na takim klifie, wiesz, można sobie zrobić jakiś ładny domeczek. Więc ja tu się osiedlam. Y, tak, doczekaliśmy się tego y, chyba po dwudziestu minutach y, nagrania, bo raczej odcinek jakoś postaram się ciekawiej zmontować. No chyba że w miarę sensownie <laughs> mówiłem przez ten cały czas, no to wtedy yy, dodam tylko fajna muzyczka. Jeju. Wiesz co, idź stąd, byku. No i pięknie, mamy upolowanego aligatora bądź krokodyla. Ale czekajcie, nawet teraz się dowiemy, co to jest. To już wtedy nie będę popełniać tego błędu w razie W. Yy, to jest jakaś skóra, bla bla bla, gdzie jest od aligatora? Dobra, powiem wam, nieważne, osiedlamy się tutaj, co myślę, że jest najciekawsze. Więc tak, bierzemy sobie mm, po pierwsze może ten dzienniczek i na tą chwilę zbudujemy sobie, mm, tak, to. Na razie będziemy tutaj, wiecie, takie prowizorkę zbudujemy, a później oczywiście to zniszczymy i wybudujemy to, jak chcemy, żeby to wyglądało. W ogóle tutaj kamień, ok. No i teraz sobie tutaj y, zniszczymy te drzewienko, aby zrobić oczywiście zapis giereczki, no bo trzeba, trzeba y, no gdzieś tą giereczkę zapisywać. Żebyśmy mieli, wiecie, już save'ika i najwyżej jak tam jakoś głupio zgniemy, to sobie wczytamy. Moim zdaniem to jest całkiem spoko, yy, że można właśnie takie save, ale też to ułatwia rozgrywkę, że nie wiem, zaatakuje was jakaś gromadka kanibali, nie uda wam się za pierwszym razem ich yy, rozwalić, to wczytujecie save'a i albo się pojawią, albo już się nie pojawią, co nie? Więc trochę śmieszne to jest.
No okej, dostaliśmy cztery logi, więc jeszcze tylko jedno jakieś takie w tego samego, tej samej wielkości drzewo. I będziemy mieli już skończony nasz y, szałasik. I myślę, że budujemy sobie taką całą dzisiaj prowizorkę. Wiecie, mm, jak to się nazywało? Y, suszarnia. Y, jeszcze jakieś te inne duperele i będzie super. Ale to mnie bardzo cieszy, to jest naprawdę dużo drewianek, więc myślę, że y, z drewienkiem nie będzie problemu i szybko sobie rozbudujemy tą bazę, więc myślę, że też was oczywiście cieszy. I w najbliższych odcinkach, no może jeszcze nie w następnym, tylko nie wiem, tak dopiero gdzieś w piątym, coś w tym stylu, pójdziemy sobie do jaskini po katanę, więc yy, no, jeżeli mm, chcecie, to dajcie to znać w komentarzach, bo to będzie naprawdę duże poświęcenie, bo może The Forest się wydać na nagraniu, że nie jest jakiś mega straszny, ale czasami naprawdę potrafi, potrafi yy, zrobić swoje. Mam nadzieję, że tylko te aligatory nie będą mi się tutaj nigdzie respić, jak będę sobie, wiecie, chodzić. Ale w sumie nie są one jakieś straszne, a będę miał wtedy, wiecie, mm, zawsze yy, darmowe jedzonko, więc nie jest źle, ale wolałbym, żeby tych jednak nie było. No ale cóż zrobię. Jakieś poświęcenie musi być. Ja i tak chyba... Chociaż nie wiem, no jakoś sobie damy radę, myślę. Najwyżej będą te aligatory, chociaż wątpię, że będą się respić w bazie, to raczej tak nie działa. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo jak tak, no to słabo, słabo. Okej, tutaj sobie zbieramy teraz jakieś patyczki. Okej, mamy już tu zrobione. Tu jest dzik nawet, patrzcie. Czekaj, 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 czekaj. Pięknie. No zostawcie mnie! Ile może tych, yy, ja się pytam, kanibali? To jest już chore. Panowie. No chodź, jak kuźwa już przyszedłeś, to ci walnę w ten yy, głupi ryj, można powiedzieć. Już mnie zostaw w spokoju. Sorry, byku, ale no... Okej, tamten przynajmniej spieprzył, dał mi święty spokój. Mądrze zrobiłeś, bo byś raczej nie przeżył, mój kolego. Nie przeżyłbyś w ogóle. Zapalmy tutaj sobie ogniszeczko. I mm, oczywiście spalmy sobie tego kanibala, po to, abyśmy mieli oczywiście kości, a z niego jakąś prowizoryczną zbroję. Zawsze się to przyda. W ogóle już chyba dzień dobiega końca, więc myślę, że za chwilę też odcinek sobie skończymy, bo już naprawdę jest tak czy siak długi i zajmie naprawdę to dosyć długo mm, ten montaż. Oczywiście musiałem sobie uszkodzić yy, cholerny yy, nasze łóżeczko, można powiedzieć. Ale dobra, no. W ogóle zbudujmy sobie jeszcze suszarnię, aby nie zniszczyć yy, naszego jedzonka, bo na suszarni się to najbardziej opłaca, przynajmniej się tak zdaje. Ogniseczko też jest spoko, ale ja wolę oczywiście suszarnię. Nie wiem, co wy tam preferujecie. Okej, nie, yy, to, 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 to.
No i okej, mamy wszystko zrobione. Myślę, że spoczko. Oczywiście jeszcze sobie zrobimy tutaj jakiegoś króliczka. Tylko nie wiem, czy możemy... O, możemy. No to jest bardzo bezpieczne, czyli kanibal tutaj się smaży, jeszcze królik. To jest tysiąc I Q. No ale super, będziemy mieli już pierwsze jedzonko, więc git. I jeszcze kości, więc to się naprawdę też fajnie przyda. No dobra, to zjedzmy to sobie, myślę, że na koniec i będziemy już kończyć dzisiejszy odcineczek. Mm, więc co, to niech się smaży, a już będę się żegnać, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie kolejne odcineczki z The Foresta, zachęcam was do, do zostawienia łapeczki w górę i oczywiście zasubskrybowania kanału, być ze mną na bieżąco. Lecimy po sześćset pięćdziesiąt subskrypcji, fajnie by było to wbić <laughs> na przykład w końcu tego miesiąca, to by naprawdę było subcio. No i co, ja już lecę. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie. Widzimy się już w następnych filmach. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!